Takie krótkie ogłoszenie przed filmem. Zostaw subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek, żebyś miał powiadomienia, kiedy będzie nowy film. Bo mamy 9 subskrypcji, a wbijamy właśnie 10 subskrypcji. Brakuje tylko jednej subskrypcji i mamy to. Więc zasubskrybuj kanał, będzie miło, a przecież można odsubskrybować, czyż nie? A już bez gadania wracamy do gry. Siemano, witajcie, ja jestem VERNEZ i dzisiaj znowu jesteśmy na tej tratwie. Na oceanie. Dzisiaj nie będzie zwiedzania wyspy, dzisiaj będzie taki odcinek luźny, gdzie możemy rozbudowywać naszą tratwę. O, rekin już chyba chce nam gryźć tratwę, nie? Nie, dobra, nie chcę. Dobra. Aha, inwentory jest full, no. Jasne. Skraftuję sobie plecak, bo przyda się. Jeśli mogę skraftować plecak. Bo by się przydał i to bardzo. Nie, Nie mogę skraftować oczywiście. Oczywiście nie mogę. O, mamy tylko jedno to. Może by chodzić po wyspach. No, na wyspach może być backpack. Nie wiem, jak wy myślicie. Ale mógłby być tam backpack. Dobra, great, great, great. No dobra. O, wdropiła nam puszka z jedzeniem, no to dobrze. Bo daje dużo jedzenia nam ta puszka. W razie aby mieli ginąć, co nie, to mamy jedzenie sporo. Ja się właśnie przygotowuję, bo będę chodził po wyspach, nie? Próbuję się przygotować. Nie wiem, czy to dziś. Zobaczymy, ile mamy energii, co nie? Jak mamy dużo energii, to możemy jechać na jakąś wyspę, zwiedzać sobie. Mamy 100 na 100 energii, no, dzisiaj będzie zwiedzanie. Ale też tak rozbudowanie tratwy. No, taki normalny odcinek. Oj, przypadkiem wyszłem oczywiście. Czego ja nie zrobię, nie? Twój telefon, nie? No dobra, odbagowałem ten telefon. Wow, telefon się zbagował. Dobra, jestem już w grze w sumie, więc...
Nie, wchodzimy od nowa. Możecie nawet zauważyć teraz, jak się wchodzi w tą gierkę. Co robię przed nagrywkami, jakie jest wejście. Dokładnie tak to wygląda. Chodzę i sobie czekam na włączanie filmu. Trochę długo się to ładuje. O dobra, jest survival. Możemy już iść w sumie na sandboxa, ale nie bardzo mi się spodobał sandbox, gdy zacząłem w to grać. Średni taki. No jest najlepszy. O dobra, jesteśmy. Zrespiło nas tu, okej. Czyli jak zawsze w naszej bazie. Tutaj się przepala ryby, ale trzeba mieć... Wow, 4 drewna trzeba mieć, żeby przepalić taką rybkę jedną. Ja nie będę przepalał, ja takie surowe będę miał. Trudno. Zjem sobie dwie rybki, albo nawet jedną. Bo przyda się. Dobra, tutaj mam picie, no to wezmę se. Pozbierajmy sobie drewno, bo się przyda. Chociaż za bardzo nie wiem, po co mam to drewno, jak tratwę mam już tak rozbudowaną. No ale zawsze się do czegoś jeszcze może przydać to drewno. No właśnie, do czego drewno się na pewno przyda? Zaraz wam powiem. Nawet pokażę. Do tego się nam drewno przyda. A nie, no tak, tutaj 10 drewna potrzeba. Tutaj w ogóle jest drabina stalowa, co to ma być? A mógłbym to zrobić na taką drabinę. No właśnie, a co ja chciałem zrobić? Skraftować sobie production. Czegoś production. Sawmill. Czegoś tak. Obojętnie jak to się czyta, to ja chcę to mieć. No bo jakbym zgromadził i to ja bym miał na to.
Pić mi się chce. Take, take, take. Great, great, great. Właśnie, a tu coś może mamy? Nie, to jest za godzinę aż. A tam chyba, tak, tam daje nam 20 drewna, tak. No jak na 2 godziny to mało trochę. Clay metal. Aj, nie złapałam. To wysoko rzucę to i teraz na pewno złapię. No i złapałem. A nic takiego dobrego nie wydropiło. Dobra, to już będziemy mieli te dwie butelki, to lecimy na jakąś wyspę. Czyż nie? Mamy trochę żarcia, backpack by się przydał. O! Dobra, w sumie już chyba lecimy na wyspę. Tylko muszę odłożyć itemy moje. O nie, odkłada mi się puszka i to moje wszystkie. Dobra, to się najedzmy przynajmniej do stówki. Gdzie jest jedzenie? Dobra, i lecimy na wyspę. Nie wiem za bardzo na jaką, bo na dużo, dużo już byłem. Już byłem na tylu wyspach. O, Gwalias. Wow! 20 energii. Zostanie nam 60 energii, no czemu nie? Ten typ pewnie nas będzie atakował, znając życie. Players love. Czy ja gram właśnie na online? Bo tutaj pisze player, a player to gracz, co nie? Ten typ biegnie za nami jak nic. Ała! Ty pierwszą mi HP zbijasz.
Ała. Ała, ja prawie nie przeżyję, no nie. Znaczy na pewno nie przeżyję w sumie. Co on tam ma? Drapak ten dla kota ma. Nie. Save items. O nie! Nasze itemy! Czemu świat jest taki głupi? Nie no, żartuję, ale nie, nasze itemy najgorzej. Respimy się w bazie, no to dobrze. Dobrze, że odłożymy rybki i takie tam. Kurczę, ale typ miał zbroję i to nawet nie taką słabą. Muszę tutaj zrobić to. Wow, trzeba mieć aluminium, aluminium. Copper plates. No, rekin. O, dobra. Tu, o, to możemy. I do tego potrzeba jeden i dwa takiego. To okej, weźmiemy sobie to. Gdzie mamy. No dobra. To plac 10. Tutaj będzie kosztowało 20, tak. Tutaj 20 będzie kosztowało kolejne, no to nieźle. Bukałem z hajsu jak nie wiem. 14 hajsu, no wiem, niby trochę dużo, ale... Znaczy dobro, i tak to nie jest w sumie dużo, 14 hajsu. No i co to ja tu wybudowałem na ostatnim odcinku, czy to na przedostatnim? Jakoś tak, wybudowałem to na odcinku. I ogólnie my już powoli kończymy tą serię, no bo patrzcie, ile już mam tu rozbudowane, nie? Możecie pisać w komentarzach, co mam tutaj wybudować, albo jakieś challenge, że mam coś wybudować, czy coś. Nie wiem, Sky Towera na przykład na tym, chociaż to by było bez sensu.
No co to jest? Te drzwi to nie mają sensu. No taka budka. Wybudujmy tutaj ścianę, żeby było ładnie. Cyk. Cyk. A już nie mogę budować? Nie, patrzcie, na ten, na jak to się nazywa, na okno trzeba mieć 4, a na ścianę trzeba 3, bo powinno być na ścianę 4. A tak to mamy dziurę w tym i właśnie a nieważne. Tak głupio to skomplikowałem, ale to nie ma sensu. Dwa drewna. Wow, z tej wysokości na serio koks się to rzuca, to zrzuca się tak daleko. To w sumie można nawet przez ścianę rzucać. Sami zobaczcie. No chociaż nie doleci do wody, to przerzuci się przez tą ścianę. Wow, patrzcie jak daleko. O, zgarnąłem nad coś XDDDD. No tam są jakieś drewna, no to tam wycelujemy chyba. Nie. Dobra, chyba już możemy budować, nie? Tak. Cyk. To już miałem 12. A, dobra. No jak myślicie, kończyć tą serię czy nie? Bo serio, tratwę mam już rozbudowaną, wyspę zwiedziłem. Znaczy dobra, wszystkich nie zwiedziłem, ale zwiedziłem dużo wysp, no. Zwiedzałem dużo. Nie, inventory is full. Nie mogę brać drewna. A nie, jednak mi dało. X, D, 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 D. Aha. O, dobra jest. To idziemy kończyć budowę tego dziwnego cosia, nie?
Kurczę, no seria nie jest jakaś długa, to będzie szósty odcinek, a już mamy tak rozbudowaną tratwę. Ale to na pewno jeszcze nie kończymy na tym odcinku. To jest pewne, jeszcze będziecie mieli z 5-6 tych odcinków, więc nie martwcie się, jeszcze będzie ta seria. Tylko że już nie będzie aż taka długa ta seria. Dobra, dach A dobra. Co by tutaj budować? To był mój balkon, miał być balkon, bo teraz to nie wygląda jak balkon. O, pić mi się chce, no to muszę się napić. Wow, 7 ryb mamy. No to trochę mamy tych ryb. Dobra, biorę sobie picie. Aż 2 picie mogę brać. Aha, no tak, przecież przed chwilą kupiłem. O nie, rekin gdzieś nam gryzie tratwę. Gdzie ty jesteś? Idź. Idź. Dobrze, że nie ogryzł tej tratwy, no bo to była dupa, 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 dupa. Wow, 10 fiszy mamy. Cyk. Tutaj to złapiemy, tę skrzynkę. Co nam wydropi? To no, dobrze było. No dobra. I teraz sobie pójdziemy dalej tam. Tak będziemy łazić i łazić. Dobra, mamy 11. Teraz to możemy tworzyć. Budować i to. Cyk. Jej, mamy dokończone nasze dziwne coś. Jak to wygląda? Aha, tak. No nie jest źle, chociaż jak patrzę na kształt tej mojej wieży, czy cokolwiek to jest, to nie jest najlepszy kształt. <clears throat> Czemu wzmocnienia zrobić? Znaczy temu czemuś, co tu wybudowałam.
No przyjdź, Boże, te drzwi się tak bagują, że głowa ma. Dobra, gdzie to jest? Gdzie drewno? No dobra, tam są jakieś rzeczy. Cyk. Kurde, nie mogę tego złapać. To jest trudne. Uwierzcie mi, że to nie jest takie łatwe. Dobra, mamy. Tylko po co ja to zbieram, sam nie wiem. Tutaj możemy, tam nie możemy. Bo to musiałoby być wzmocnienie na to, wiecie. Tutaj nie ma tych wzmocnień. Tutaj nawet możemy to zrobić. Nie, tutaj nie możemy. No to jest nawet realne w sumie, że nie możemy, że to wisi w sumie. Nie wiem, czy ja z tego robię jakąś wieżę, czy nie. Dobra, widzimy się po reklamie, bo nie będę czekał godziny na 20 drewna. A dobra, w sumie jest już 13, więc nie jest tak źle. A, inventory is full. No, trochę mam zapchanego. Dobra, to idziemy budować. Mamy 20 drewna już. To kosztuje chyba 200 hajsu. Nie, to nie to, co kosztuje 200 hajsu. Chcę to ruszyć. Dobra. Chyba tak samo te drzwi sobie skasuję, więc... No tracimy chyba drewno, no nie? Tak, tracimy na pewno. Tutaj ma być ta drabina, no. Czy to takie trudne postawić drabinę? O. Super dojście, nie?
Tutaj to dajmy. O, dobra. Stąd będzie się łowić ryby, dobrze? O, tam jest rekin, widzę. No elo, rekin. Dobra. O, pić mi się chce. O nie, głupi rekin atakuje naszą bazę. Gdzie jesteś? Wiedziałem, że tu. Ciągle nam chcesz odgryźć tylko ten kawałek i inne. Czemu akurat na tą stronę się uparłeś, co? Idź. No dobra, dostał kopa, to i idzie już. Tutaj co takiego mamy? O, dobra. Ha, inventory is full. Bagujące się drzwi, zaraz was wyrzucę stąd. Tutaj bym zbudował sobie jakąś fortecę, tylko że jak chcę budować, to pewnie nie będę mógł. Nie mogę. Boże, jak to nierealnie teraz jest. Że to wisi sobie bez żadnego oparcia. No ale tutaj już nie mogę. Nie ma oparcia. Buduję tyle, ile się tu da. Czyli tyle. No dobra, niech będzie. No złapaliśmy prawie to, a to tak daleko jest. Aj. O, skrzynka tam jest. To skrzynkę spróbuję złapać, chociaż z takiej wysokości to już widzę, że jest trudniej. Aj, no serio, trudno z tej wysokości się łapie. Wow, trzecie piętro tak w ogóle już tak propos, co nie? Trzecie piętro. Daj to wygląda, jeszcze gorzej to wygląda, ale dobra.
Super wieża. Nie? Bardzo super. O, dwie skrzynki tam płynęły. Czemu ja ich nie wziąłem? No, tamto zniknęło. O nie, inventory is full. Jak mogłem zapomnieć? Windows, coś tam, cześć, coś tam. No i dobra. Weźmy sobie tutaj okna. No czekaj, gro, ja chcę tutaj okno, o. O. Boże. O, dobra. Teraz to tylko zwykłe ściany budować, na które potrzeba jeszcze drewno. No, tutaj będziemy już długo budować to. Tak myślę. Tylko nie wiem, co tu może być. No, wygląda jak strasznie rozbudowana baza. O nie, zero jedzenia. O Boże, znaczy nie zero jedzenia, tylko picia. Dobra, picia stówkę, jedzenia za też. O dobra, 100 jedzenia, 100 picia. Cyk. O, i mam to. No nie, nie złapałem tego. Teraz możemy już budować. Picie tutaj odbiorę sobie. Ryby też się chyba zrobiły. A nie, ryby to ja w ogóle nie robię. Boże, jedno drewno się zrobiło. Dobra, zrobię sobie ryby. Dobra.
Tutaj będzie balkon, jak coś. Czekaj, tylko gdzie to jest? O, dobra. Tutaj będzie takie małe pomieszczenie, bo tam chcę zrobić balkon, tylko muszą być barierki. A właśnie te barierki to się, wiecie, dużo klocków potrzeba. Więc chyba taki będzie ten balkon. Napiszcie w komentarzach, czy może być. Może ja to bardzo... Wow, jak to nisko jest. Znaczy dobra, tam jest normalnie, tylko tam jak jest wysoko, patrzcie na to. No dawać! O nie, no nie, no nie, o nie, no nie. O dobra, weszłam. Czemu ja tego rekina nie uderzam? Jakbym go uderzał, to bym miał fajnie. I mam nadzieję, że mnie dobrze słychać też. To jest ważne. Aj, no nie złapaliśmy. Trudno jest tu łapać rzeczy. O dobra, i tak coś zgarnęliśmy. No, serio? Teraz już na pewno złapię to. A nie mówiłem? Lagi. Ha, wow, 4 log mi dało. Log, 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 log. No to budujemy. Wow, 8 na 3, ale mało. Miałem po 20. Znaczy dobra, nie, że się chwalę, tylko miałem po 100, no mój rekord to 120 takiego drewna, więc mało dla mnie to tyle, ile teraz mam. Ej, no już prawie skończona, tylko dach. Dach na pewno nie w tym odcinku zrobimy. A no właśnie. I to było na tyle w tym odcinku, słuchajcie. Mam nadzieję, że zasubskrybowałeś kanał, bo wbijamy 10 subskrypcji i myślę, że tu wbijemy, bo już 9 subów mamy. A więc nara!